Wyczuwam strach.
Nocturne, przerażający przedstawiciel rasy demonów, nazywany przedwiecznym lub wiecznym koszmarem. Bohater, który w cudzysłowie robi ciemno na Summoner's Rifcie, jest postacią tajemniczą, jak i pełną grozy. Aż tak dużo o Nocturnie nie wiadomo, mimo tego, że dziś zajmiemy się historią tego bohatera, na pewno zdarzy nam się na łamach tego kanału do niego jeszcze powrócić. A zatem witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o tym, kim jest Nocturne w świecie League of Legends. I ten materiał dedykuję jednemu z widzów o niku Shame Brave. Pięknie dziękuję za naczelne mecenasowanie na kanale i serdecznie pozdrawiam. Nocturne, jak wspomniałem, jest demonem, jednym z kilku, które znamy w świecie League of Legends. Demony są istotami przedwiecznymi, które pojawiły się jako jedne z pierwszych istot w świecie Runeterry. Lecz Nocturne prawdopodobnie może być od tego wyjątkiem, ale nie musi. Nie wiemy tego w stu procentach. Ale przyjmuje się, że Nocturne jest najmłodszym, pełnoprawnym demonem, nie licząc oczywiście pomniejszych demonów Azakana. I ma on na karku w zaokrągleniu koło tysiąca lat. Ale dlaczego nie jesteśmy tego pewni? Historia bohatera wspomina, że nie do końca wiadomo, jak bohater powstał. A wiemy, że demony istniały na długo przed powstaniem Nocturna jako nie do końca materialne byty, czy jak to jest powiedziane przy Evelynn, wiązki cienia. Dlatego taki los również mógł mieć miejsce w przypadku demona koszmarów. Niemniej, o tym za moment. Pod koniec wojen runicznych grupa magów odrzuciła świat materialny, wstępując do świata duchowego. Coś nawet na zasadzie Vastayshai'rei w Shurimie. I dzięki temu zyskali oni moce i mogli walczyć w ciężko zrozumiały dla śmiertelników sposób, chociażby nie podlegali prawom materialnego świata. Ci magowie z bitewnych zaczęli być nazywani magami cienia. I według historii Nocturna przez jakiś czas świat duchowy, przez ich działania, był pogrążony w półmroku. I jak to lubię mówić, nie było sielanki, wszystko po jakimś czasie musiało się popsuć. No i się popsuło. Nie bez powodu magia cienia była zakazana na Runeterze. Ciemność przeinaczała umysły magów, doświadczali koszmarów i popełniali coraz straszniejsze czyny.
Podobnie jak cierpienie i agonia wojen runicznych ukształtowały Evelynn, tak koszmary magów cienia nadały Nocturnowi kształt, choć nie do końca jest to jasne, jak to się stało, o czym już wspominałem. Czytamy, że Nocturne albo został stworzony z nicości, albo jest to jeden z magów cienia. W mojej skromnej ocenie każdy, kto ogarnia lore League of Legends w co najmniej stopniu średniego adepta, albo po prostu zgłębił temat demonów w League of Legends, zakwestionuje to, co przed chwilą powiedziałem. Bo w mojej skromnej ocenie ani jedno, ani drugie i Nocturne istniał wcześniej i tak jak Evelynn dzięki silnym ludzkim uczuciom, w tym przypadku koszmarom, był w stanie przybrać bardziej odpowiedni kształt. I demony przyjmują różne kształty. Nocturne stał się po prostu cienistym potworem ucztującym w koszmarach. Na początku atakował tylko magów w świecie duchowym, których koszmary powołały go do życia. Bohater, choć nie był na początku zadowolony z własnej egzystencji, nauczył się rozkoszować katuszami ofiar, lecz jak się domyślacie, magowie cienia nie byli zbiorem nieskończonym i po czasie demon zaczął odczuwać głód. Był uwięziony w świecie duchowym. Znalazł jednak alternatywę. Otóż według jego historii śmiertelnicy śpiąc udają się do miejsca na pograniczu świata rzeczywistego i duchowego. A przypomnę, że Runeterra składa się poniekąd z dwóch światów, materialnego i duchowego, do którego Nocturne miał dostęp do tego miejsca pomiędzy i znalazł alternatywę do rozkoszowania się przerażającymi emocjami śmiertelników, do tworzenia koszmarów w ich umysłach. I jest to dokładnie powiedziane w następujący sposób. Od tętniących życiem miast po odludne równiny, od potężnych władców po najbiedniejszych wieśniaków, demon jest przyciągany przez wszelkie słabości ducha, które może zmienić w śmiertelną grozę i wieczny mrok. I to w zasadzie jest koniec samej historii Nocturna. Bylibyśmy bardzo ogromnymi ignorantami do lore League of Legends i do lore samego Nocturna. Na szczęście wiemy o nim i możemy powiedzieć o nim nieco więcej. Przy zakończeniu historii wydawać by się mogło, że Nocturne nadal jest zamknięty w świecie duchowym. Otóż nie jest. Gdy bohater pojawiał się w karciance Legends of Runeterra, gracze nieco zdziwili się, co Nocturne robi przypisany do Wysp Cienia. Czy to było nawiązanie do jego starego lore? No być może, ale dało nam to wiedzę, że Nocturne finalnie przedostał się do świata materialnego na Wyspach Cienia, lecz skończył w Demacji. Oczywiście, tak samo jak Kindred, był to zabieg również poniekąd trochę gameplayowy, żeby po prostu na te Wyspy Cienia ten Nocturne pasował. Ale jak to jest, że z Wysp Cienia Nocturne pojawił się w Demacji?
Otóż według mini-historii zawartej w karciance, Nocturne polował na historyka imieniem Jens Tomen, który uciekał przed Nocturnem aż do miejscowości Fusbarrow, czyli na polskie Kurszan, w której miało miejsce jedno z lepszych lorowych wydarzeń zawierających demony. Z racji tego, że jest to materiał z serii Kim jest, który traktuję jako pewnego rodzaju wprowadzenie do lore konkretnej postaci, to w ogromnym skrócie Nocturne nawiedzał miasto nazywane po Fosjanie Fusbarrow, gdzie prawnukami Fosjana są Lux i Garen. I Nocturne według naszej wiedzy został zamknięty w grobowcu Fosjana, lecz pradziadek Lux i Garena zginął walcząc z Nocturnem. I gdzieś w aktualnej historii League of Legends demon opętał chłopca imieniem Luka i przyprawiał o koszmary tamtejszych mieszkańców. W mieście pojawili się Garen z kilkoma członkami nieustraszonej gwardii oraz Lux. I pierwsza część ekipy toczyła pojedynek z koszmarami Nocturna. Były to twory stworzone z czarnego dymu, powstałe z mroku i nienawiści. Było blisko, aby Garen z gwardzistami przegrali ten pojedynek. Tak się jednak nie stało. Lux odnalazła opętanego chłopca w pobliżu grobu pradziadka i stoczyła pojedynek z Nocturnem, który finalnie wygrała. Tam dowiadujemy się ze słów Lux, że demon, który opętał Lukę, nie został całkowicie pokonany, wcześniej oczywiście w przeszłości, mimo że Fosjan zginął podczas walki. Nocturne był tylko ranny i uśpiony i do tego zamknięty w grobowcu, aż po latach opętał wspominanego chłopca. Stoczył pojedynek z Lux, który, jak już wspominałem, przegrał i Luxanna zapytana, czy demon sobie poszedł na pytanie Luki, odparła, że chyba tak, ale nie wie, czy wrócił do grobowca, czy udał się gdzie indziej, ale na pewno nie ma go w ich pobliżu. I w tej historii nie ma co prawda słowem powiedziane, że był to Nocturne, ale po czasie zostało to potwierdzone przez pracowników Riot Games. Lecz co aktualnie dzieje się z Nocturnem? Gdzie się znajduje i co robi? To pozostaje dla nas niestety tajemnicą. I tutaj z grubsza kończą się takie podstawowe informacje o demonicznym bohaterze, ale pozostały jeszcze chociażby relacje z innymi postaciami. Tak wiem, Z to Nocturne, a Nocturne to Z. Chyba najgłośniejsza teoria, jaka miała miejsce w League of Legends. Ale po kolei. Według Riotu powiązania są trzy. Z Evelynn, Tamem Kenchem i Zedem. Nie ma Lux, nie ma Garena. Okej, niech będzie. Jeżeli chodzi o Evelynn, ta oczywiście jest demonem, przybrała formę bardziej zbliżoną do dzisiejszej, podobnie jak Nocturne w trakcie wojen runicznych, więc prawdopodobnie o to tutaj chodzi. Tahm Kench, no cóż, również jest demonem, ale na razie demon nie spotkał swoich kolegów po fachu, w sensie ani Evelynn, ani Tama Kencha, ani Fiddlesticksa, z tego co wiem.
I dochodzimy do Zeda. Nocturne nie ma żadnej interakcji w jego stronę, lecz istnieje oczywiście bardzo stara teoria zakładająca, że Nocturne w pewnym momencie stał się Zedem. No cóż, aktualnie dość ciężko tą teorię poprzeć. Trzeba byłoby założyć, że Nocturne może występować co najmniej w dwóch miejscach naraz. Również lore Zedzisława jest dość rozbudowany i nie ma tam mowy o Nocturnie. I jest o wiele bardziej rozbudowane niż paręnaście lat temu, gdy ta teoria powstawała. Co raczej jest tutaj w tej relacji zaprezentowane, to fakt, że Zed jest głową zakonu praktykującego magię cienia, a Nocturne powstał dzięki magom cienia. To jest aktualnie najbardziej sensowne i podparte fabułą wyjaśnienie relacji występującej między tą dwójką. Główne lorowe podwaliny podpierające teorię, że Zed to Nocturne, a Nocturne to Zed, opierały się na starym, niekanonicznym już lore League of Legends. I w aktualnym stanie lorowym League of Legends tą teorię musimy niestety odrzucić. I kochani, to tyle. Jeżeli chodzi o demona koszmarów, pamiętajcie, że jeżeli macie zły sen, nie bójcie się, prawdopodobnie to tylko Nocturne żywi się waszymi emocjami. Tyle, trzymajcie się kochani, do następnego materiału. Cześć.